Luxpaw, wiodący producent ogrodzeń, poszukuje pracowników na stanowiska spawaczy, montażystów ogrodzeń, operatorów maszyn do obróbki metalu, lakierników proszkowych, operatorów CNC. CV prosimy składać w formie elektronicznej na adres e-mail morzywu@luxpaw.com.pl.
W czwartkowy poranek w Koneckim Przedsiębiorstwie Gospodarki Komunalnej miały miejsce lekcje ekologii dla uczniów szkół podstawowych z terenu gminy Końskie. Młodzież mogła m.in. zobaczyć pracę związaną z segregacją i utylizacją odpadów. Jako pierwsza w siedzibie PGK stawiła się reprezentacja szkoły podstawowej w Dziebałtowie. Zajęcia rozpoczęły się sprawdzeniem wiedzy oraz prezentacją dotyczącą segregowania śmieci. Uczniowie mieli za zadanie dobrać odpady do odpowiednich pojemników. Później przyszła pora na zwiedzanie terenu PGK.
Te akcje prowadzimy już od 3 lat. Są to akcje edukacyjne. Dzieciaki przyjeżdżają, rozpoczynamy zajęcia od pogadanek ekologicznych. Tam dowiadują się teoretycznej wiedzy. Następnie zwiedzamy cały zakład. Dzieci mogą zobaczyć, jak wygląda praca w Przedsiębiorstwie Gospodarki Komunalnej i na czym polega segregacja odpadów.
Podczas lekcji obecny był burmistrz miasta i gminy Końskie Krzysztof Obratański, który podkreślił rolę dbania o środowisko i edukowania w tym zakresie młodzieży szkolnej.
To przyniesie najlepszy skutek. Od młodego pokolenia zależy, czy wchodząc w życie będą segregować, albo czy będą mieli i starali się mieć wpływ na dorosłych. Ja pamiętam, że kiedy gmina Końskie przystępowała do przygotowania referendum w sprawie powszechnej segregacji, powszechnego odbioru za pośrednictwem gminy tych odpadów, bo przypominam też, że gmina weszła w ten system kilka lat wcześniej niż było to ustalone przez Sejm, to głównie dzieci, to głównie ich nacisk na rodziców, ich przekaz, motywowany tym, czego dowiedzieli się na spotkaniach w szkole, spowodował, że referendum się udało.
To nie koniec edukowania młodzieży w zakresie ekologii. W najbliższym czasie wszystkie placówki oświaty odbędą wizyty w PGK oraz będą prowadziły zajęcia związane z tym tematem.